No, czy to działa? Działa.
Działa, działa.
Natomiast jak chodzi o Rzućmy palenie, to jest wiekowa piosenka, pochodzi z obozu z lat 60. harcerskich, gdzie świat był inny, nie muszę opowiadać, co wtedy było, jak się żyło i jaki był klimat, jaka była kultura, obyczaje i tak dalej, i tak dalej. Wśród młodzieży, ja wtedy miałem już co prawda 20 lat, ale to były obozy harcerskie i takie harcerskie w dobrym tego, w najlepszym tego słowa znaczeniu, powiedziałbym tak. Rzućmy palenie, narkotyki, tudzież trunki. Dziś naszą pasją są gorące pocałunki. Nikt nie biadoli i nie słychać, że... No właśnie.
To nie opowiem.
Rzućmy palenie, narkotyki, tudzież trunki. Dziś naszą pasją są gorące pocałunki. Gdzieś z daleka na ratunek przychodzi hasło na frasunek, pocałunek. Nikt nie biadoli i nie słychać żadnej skargi, bo zamykają usta nam płomienne wargi. Zamykasz oczy, świat wiruje, kiedy ogniście cię całuje. Jedna, jedyna, wymarzona, właśnie ta. Usta gorące, ogniem pnące, czarujące, usta przedziwną słodyczą zniewalające, niezapomniane, ubóstwiane, całowane, oślepiające, drżące, kuszące, kochane. Usta bezwolne, usta różane, usta bezwolne, przepraszam, usta różane, usta bardzo czasochłonne. Całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je. Oddałbyś dla niej dwie rurki z kremem albo gorącą małą kawę i ostatniego sporta. Kupiłbyś dla nich bilety dwa do kina i dla ust wszystko byś odjął sobie od ust. Więc jasno stąd wynika, że rzućmy palenie, narkotyki, tudzież trunki. Dziś naszą pasją są gorące pocałunki. Nikt nie biadoli i nie słychać żadnej skargi, bo zamykają ci usta płomienne wargi. La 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 la. Całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je, całujesz je. Piotr wybrał tą piosenkę.
Brawo!
Ale proszę Państwa, no trema jednak wzięła górę, bo ja nie występuję w takich szacownych gremiach, niestety rzadko mi się to bardzo zdarza, także tak, przyzwyczajony do klimatów ogniskowych, kominkowych, no troszkę może lepiej się czuję, tu jestem wystawiony, reflektory na mnie padają, więc bardzo przepraszam, no niestety, no
Ale przy ognisku bardzo często.
Za mało mam doświadczeń scenicznych, to tak bym powiedział.
Dobrze, to może ja coś powiem o poetyce tego, <clears throat> co ty tworzysz. To są teksty bardzo oryginalne, własne zupełnie, choć trzymają się pewnego standardu, który jest konieczny, to znaczy metrum, rytmu, rymu, ale są na przykład nasycone bardzo mocno metaforą i dowcipem językowym, który naprawdę niewielu twórcom się udaje. Przeczytam fragmencik. Gwizd oboźny, krzyk oboźny woła w las. Hej oboźny, nasz oboźny, już do lasu czas. Nie śpij druhu, bo bez ruchu harcerzowi źle. Własny gwizdek cię wygwiżdże, jeśli nie wiesz, że szkoda dnia, szkoda dnia. <clears throat> Tak jest cały czas. Wszystkie te teksty są takie. Nie ma ani jednej pustej linijki, ani jednego pustego zwrotu. Nie ma prymitywnych okrzyków, jak to dzisiaj w piosence się często słyszy.